Zbliża się cyklon Yaas do Indii. Ewakuacja miliona osób Indie. Do wschodniego wybrzeża zbliża się cyklon Yaas. Ewakuowano ponad 1,1 milionów osób. Silne wiatry oraz wysokie fale szaleją w środę na wschodnim wybrzeżu Indii, do którego zbliża się cyklon Yaas. Ewakuowano już 1,1 milionów osób. AP podała, że cyklon już zdążył spowodować zniszczenia, ponieważ gwałtowne ulewy dotarły do stanów Orissa i Bengal Zachodni i zalały części ich obszarów przybrzeżnych. Indyjski Departament Meteorologiczny podał, że bardzo silna burza wywołała wiatry o prędkości 130 do 140 km na godzinę, w porywach nawet 155 km na godzinę. Wiatr w gminie Chinsur w zachodnim Bengalu zerwał linie elektryczne, w wyniku czego dwie osoby zginęły porażone prądem, a 40 domów uległo zniszczeniu. Lotnisko w Kalkucie zostało zamknięte do godzina 20 w środę, nie jeżdżą też pociągi. Od wtorku w Paradip i Chandabali w Orisie spadło, według lokalnego departamentu meteorologicznego, ponad 17 cm deszczu. Oczekuje się, że nisko położone części wybrzeża zaleją fale, które już osiągają 4 m wysokości. Siły powietrzne i marynarkę wojenną Indii postawiono w stan gotowości. Kataklizm następuje tydzień po tym, jak w zachodnie wybrzeże uderzył cyklon Tauktae, w wyniku którego zginęło ponad 140 osób. Agencja AFP donosiła, że w tej części kraju był to najsilniejszy cyklon od kilku dekad. Najbardziej ucierpiał stan Gujarat, gdzie wiatr m.in. powalił dziesiątki tysięcy drzew, powodując przerwy w dostawie prądu.